Cześć kochani, przyszłam do Was dzisiaj z, ze wstydem. Takie uczucie dosyć powszechne i zupełnie nielubiane, a uznałam, że jest na tyle powszechne i tak często się zdarza, że warto o nim trochę pomówić. Mało też jest w sieci na ten temat, więc tym bardziej. Powiemy sobie dzisiaj troszeczkę o tym, czym ten wstyd jest, skąd on się bierze, jakie rodzaje wstydu mamy, jakie są konsekwencje, kiedy się wstydzimy za bardzo i jakie korzyści, kiedy ten wstyd jest całkiem spoko. No to co? Zaczynamy. Zaczynamy. Czym jest wstyd? Wstyd, słuchajcie, tak można powiedzieć, to jest takie uczucie, które um, to jest ocena nas samych, tego, jacy jesteśmy, ale też tego, jacy chcemy być. W takiej dosyć destruktywnej formie wstyd to jest lęk przed samym sobą, czyli ucieczka od, od samego siebie. Wstyd to dosyć mroczne uczucie. Mi się kojarzy z wieloma maskami, wieloma szatami. On powoduje, że my zaczynamy zwracać szczególną uwagę na to, co inni powiedzieli, jak się zachowali, jak, co inni o nas myślą. No i to często są ludzie, którzy mówią to, co im się wydaje, że inni chcieliby usłyszeć, albo robią to, co im się wydaje, że inni chcieliby, żeby, żebyśmy robili. Także ta, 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 z, tego, z tej perspektywy wstyd wydaje się mało fajnym i przyjemnym e, uczuciem. E, w jakich sytuacjach on się pojawia? Słuchajcie, to są te wszystkie chwile, kiedy czujemy się zażenowani, e, mamy wrażenie, że usuwa nam się grunt e, spod nóg, kiedy nam się coś nie udaje, kiedy chcielibyśmy coś zrobić, a tego nie robimy, e, kiedy dostajemy jakieś komentarze na swój temat, albo ktoś ocenia naszą, e, naszą pracę. To są takie e, chwile, kiedy po prostu czujemy, że wali nam serce, e, w ciele odczuwamy różnego rodzaju zmiany, czerwienią nam się poliki, zasycha nam w gardle, pocą nam się ręce, może nam się kręcić niekiedy też w, w głowie. To, co jest też ciekawe dla wstydu, to Hawkins, który stworzył taką listę, skalę świadomości, skalę emocji. On wskazuje, że emocja wstydu znajduje się na samym dole. Czyli to powoduje, że to jest taka emocja, która odbiera nam zupełnie energię, ona nas blokuje, powoduje, że my się w sobie zapadamy, mamy ochotę zapaść się pod ziemię, schować, zniknąć z powierzchni tej, z powierzchni tej ziemi. Bardzo mało przyjemne uczucie, a co ciekawe, to jest uczucie społeczne, bo to nie jest tak, że my się ze wstydem rodzimy. My wstyd nabywamy, nabywamy go w, w okolicach piętnastego miesiąca życia, między piętnastym a drugim rokiem życia.
Powszechnie rozpozna- to jest ten moment, kiedy mówimy o buncie, tak zwanym buncie dwulatka, albo ten moment, kiedy dzieciaczki zaczynają same chodzić, bo to jest ten okres, kiedy budujemy własną autonomię, czyli zaczynamy wyznaczać swoje granice, odkrywamy, że jesteśmy osobą niezależną, ale ciągle jesteśmy mocno zależni jednak mimo wszystko od tej drugiej osoby i potrzebujemy akceptacji, uznania ze strony tych drugich osób. Potrzebujemy też wielu komunikatów na, na swój temat. To co ciekawe, to w tym okresie, kiedy właśnie mamy te półtora roczku, dwa lata, trzy, to jest ten, ten czas, kiedy też przechodzimy trening czystości, czyli uczamy, uczymy się sygnalizować o naszych potrzebach fizjologicznych. Nieumiejętnie czasami rodzice ten, ten proces przeprowadzają, zawstydzając wielokrotnie swoje dzieci, bo jeszcze czegoś się nie, nie, nie nauczyło. No i niestety to jest mega wrażliwy moment, bo zbyt krytykowani, oceniani, zawstydzani, ten wstyd uwewnętrzniamy, tak? Tak, przyjmujemy ten komunikat i zaczynamy w niego wierzyć. Czyli jak, to, jak ktoś nam wtedy powie, że jesteśmy brzydcy, to my wierzymy w to, że jesteśmy brzydcy. Jak ktoś nam powie, że się nieładnie zachowujemy, to my to przyjmujemy i wierzymy w to, że się nieładnie zachowujemy. Jak ktoś nam wtedy powie, że nawet tego nie potrafimy, to my w to zaczynamy wierzyć i, i, i idziemy potem w życie z takim przekonaniem, że my, że my nic nie potrafimy, bo oczywiście z czasem te komunikaty generalizujemy i one mają coraz to szerszy zasięg. Jakie rodzaje wstydu wyróżniamy? Bo to nie jest tylko tak, że ten wstyd jest tylko i wyłącznie zły. Oczywiście wyróżniamy dwa rodzaje wstydu. Wstyd taki zdrowy, konstruktywny i wstyd toksyczny. Ten zdrowy, on pomaga nam budować relacje społeczne z innymi i pokazuje nam, gdzie jest nasza, gdzie jest nasza granica, wskazując nasze ograniczenia, czyli daje nam prawo do bycia tylko człowiekiem, który wszystkiego nie potrafi. Toksyczny wstyd natomiast uderza w naszą osobowość, w nasz, w nasz charakter, w to, jakim człowiekiem jesteśmy i co o sobie myślimy. Przy toksycznym wstydzie jesteśmy pełni pogardy dla siebie, niechęci, odczuwamy wstręt na myśl o sobie. Uważamy, że jesteśmy do niczego, że nic nie potrafimy, że nigdzie nie pasujemy, że nikt nas nie lubi, że nigdy nam się nic nie uda. Zastanawiam się, co jeszcze. No, toksyczny wstyd jest taką absolutną blokadą. My tracimy natychmiast kontakt ze sobą. To jest ten moment, kiedy zaczynamy właśnie się mocno koncentrować na tym, czego inni od nas chcą i próbujemy te potrzeby ze wszech miar realizować, ignorując zupełnie to, co się z nami dzieje i to, czego my potrzebujemy. Czujemy się wtedy zagubieni, nie rozumiemy tego, co się wokół, wokół nas dzieje. Wstyd jest bardzo przytłaczającym uczuciem. Wówczas e, może powodować, doprowadzać do różnego rodzaju stygmatyzacji, do, do izolowania się, do chowania. Za tym oczywiście idzie depresja, za tym mogą pójść różnego rodzaju samookaleczenia, próby samobójcze, myśli samobójcze. E, znam wiele dziewczyn w wieku nastoletnim, które e, z powodu właśnie toksycznego wstydu e, mają zaburzenia odżywiania. One się w ten sposób też oczywiście karają, ale przede wszystkim nie akceptują siebie taką, jaką, jakimi są, tylko cały czas próbują sięgnąć jakichś niewyobrażalnych ideałów. Wstyd też, też wywołuje perfekcjonizm, który no nie jest zdrową postawą. Oczywiście my bardzo lubimy mieć kontakt z osobami, które są takie uporządkowane i wszystko fajnie robią i można zawsze na nich polegać, bo one odwalą całą robotę za nas, jeśli na takiego perfekcjonistę <laughs> trafimy. I dopilnuję, żeby było wszystko w porządku, ale uwierzcie mi, że perfekcjonista mocno cierpi. A jest perfekcjonistą, perfekcjonistą głównie dlatego, żeby się już nie musieć wstydzić. Że, więc jak zrobię wszystko tip-top, to się wstydzić nie będę musiał. Toksyczny wstyd powoduje też, że budujemy taki bardzo zniekształcony obraz siebie. On nas mocno też paraliżuje, odbiera nam całą, calusieńką energię do działania i toksyczny wstyd po prostu nas hamuje nasz rozwój, tak? Zatrzymuje nas, zatrzymuje w nas, nas w miejscu. No to sami widzicie i słyszycie, że to nic fajnego, <laughs> trochę tak się wstydzić, ale to nie jest do końca tak, bo gdyby, gdyby tak było, że to uczucie jest do bani i ono tylko nas, jest dla nas krzywdzące, ograniczające i blokujące, to myśmy, to my byśmy go nie odczuwali. To ono by nam, to ono by nie, się nie pojawiło w naszym życiu. Jakie korzyści? Chyba porozmawiamy teraz o korzyściach, co? Mam tu też karteczkę, bo, bo, bo to jest dla mnie dosyć nowa sytuacja w ogóle, że ten wstyd może być pozytywny i że mogą z niego płynąć, płynąć jakieś korzyści. Musiałam sobie to wypisać po prostu na, w punktach na, na, na papierze i chętnie się z Wami tym podzielę. Jakie są, jakie są więc jego korzyści? Taka pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, to, to, to ponieważ my, jak, wstyd jest uczuciem społecznym. Bardzo często odczuwamy ten wstyd w kontakcie i relacji z drugim człowiekiem. E, Więc to, tą korzyścią, która z niego płynie, to jest właśnie regulowanie tych relacji z innymi. Osoby, które są wstydliwe, są też często bardzo empatyczne, bardzo wrażliwe, bardzo wrażliwymi osobami, które są po prostu w stanie zauważyć i dostrzec to, co się dzieje z drugą osobą. Są w stanie wejść w ich buty, w ich perspektywę i jakby zrozumieć sytuację nie tylko z poziomu własnej, z własnego pola widzenia, ale też z, po, z punktu widzenia tego, tej drugiej osoby. To jest niezwykła zaleta. Więc jeżeli się odczuwamy wstyd w jakiejś relacji, w relacji z kimś, to bardzo często jest to dla nas taki sygnał, że być może zrobiliśmy coś, co mogło urazić drugą, drugą osobę. Wstyd w takiej sytuacji pomoże nam zmienić nasze zachowanie. O ile nie jest tym wstydem toksycznym, kiedy po prostu zinternalizujemy ten komunikat i zaczniemy w siebie bić, mówiąc, że jesteśmy do niczego, nic nie potrafimy, jesteśmy chamscy, wredni i tak dalej, i tak dalej. Zdrowy wstyd po prostu nam tylko pokaże tyle, że ups, wyhamuj, bo być może robisz coś, co jest krzywdzące dla drugiej strony. Zastanów się, czy właśnie na tym ci e, zależy. Wstyd też chroni nas przed, e, właśnie a propos tych relacji, chroni nas przed zbytnią agresją, z którą mogli, musielibyśmy się mierzyć, gdybyśmy tego wstydu nie mieli, nie odczuwali. Bo na, dajmy na to, że właśnie robimy coś, co jest krzywdzące albo nieprzyjemne dla drugiej osoby, my się orientujemy i o, zaczynamy się wstydzić. I ten wstyd jest na tyle wyraźny, bo gaśnie nam głos, pojawiają się czerwone poliki, bardzo często spuszczamy e, głowę, przyjmujemy taką nieco skuloną, e, nieco skuloną postawę. To jest mega widoczne po prostu, druga strona to widzi. I jeżeli ona jest wkurzona na nas, zdenerwowana, bo właśnie chwilę przed coś zrobiliśmy idiotycznego, głupiego, to ten wstyd jest chroniący dla nas przed wybuchem nadmiernej agresji w stosunku, w stosunku do nas, po to go odczuwamy, on nas po prostu chroni. Inną formą wstydu, którą ja osobiście bardzo lubię, taką funkcją, zaletą, to jest to, że ten wstyd daje ci prawo do bycia niedoskonałym. On wskazuje ci twoje ograniczenia. Czyli przestajesz być tak zwanym Panem Bogiem, który po prostu nagle wszystko musi umieć i wszystko ma, wszystko ma wiedzieć, tylko wstyd pokazuje ci mi, o kurde, tego jeszcze nie umiem, tego jeszcze się muszę douczyć. Na ten temat jeszcze warto, żebym sobie troszeczkę poczytała, a może za to w ogóle nie warto, żebym się zabierała, bo się na tym nie znam. I, i odkrycie tych ograniczeń własnych jest naprawdę sednem sprawy, dlatego że jak sobie uświadomicie, gdzie te wasze ograniczenia są, jak one wyglądają i na czym polegają, to możecie coś z nimi zrobić. Możecie zdecydować, że się dokształcicie, możecie zdecydować, że obierzecie inny kierunek, omijając te ograniczenia szerokim łukiem, a możecie po prostu zdecydować, że poprosicie kogoś um, o pomoc. Więc pod tym kątem e, wstyd jest doskonały, bo pokazuje nam po prostu nasze ograniczenia i nasz brak, brak dos- doskonałości. Ten wstyd zaprasza nas i daje nam prawo do tego, że możemy być tacy, jacy jesteśmy, że mamy prawo do posiadania swoich mocnych stron, ale też swoich słabych stron, że mamy prawo też do wszystkiego, do, słabo, do okazywania słabości, do niezadowolenia, do przeżywania złości, smutku, że to wszystko jest w porządku. E, Także to, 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 to jest miłe, warto z tego z tego wstydu w tym zakresie korzystać i po prostu pozwolić sobie być tylko człowiekiem. Inną rzeczą, którą dostajecie od wstydu, to jest zmiana, zachęta do zmiany. Um, czyli jak już odkry-, znajdziecie się w sytuacji, w której się zawstydzicie, to, to jeżeli jest to zdrowy wstyd, będę to podkreślała za każdym razem, to prawdopodobnie on was, on was prowokuje do tego, żebyście poszukali innego rozwiązania, in, żebyście zmienili swoje zachowanie, bo odkryjecie, że tu, w tym momencie jest wam niewygodnie, jest wam z tym e, niefajnie. Bądźcie tu ostrożni, bo toksyczny wstyd wywołuje chęć izolowania się i on jest wtedy blokujący. On wcale do żadnej zmiany nie, nie, nie prowadzi. Chodzi o to, żeby się złapać na tym, że się wstydzę i odkryć, jakie jest tu moje ograniczenie, tak? Bo, bo to mm, cały sens właśnie polega na tym, że my to ograniczenie zauważymy, dostrzeżemy i coś z tym ograniczeniem własnym zrobimy. Albo skorzystamy z pomocy innych, albo się sami dokształcimy, albo zrobimy cokolwiek innego, ale co spowoduje, że po prostu pojawi się w naszym, w naszym zachowaniu, w naszej postawie, w naszym sposobie myślenia albo ocenie sytuacji zmiana. Także to jest mega fajna, pozytywna strona, jeżeli chodzi o wstyd. Jeszcze jedną rzecz wstyd robi. Właściwie nie robi, on nam po prostu pozwala, pozwala nam postawić granice. On nawet nie postawić granice, on pozwala nam wyczuć, gdzie jest nasza granica, gdzie czujemy się dobrze i komfortowo, a gdzie się dzieje już coś, co nam po prostu nie odpowiada. Pamiętajcie, że jak stawiamy te swoje granice wokół siebie i je odkrywamy, to to buduje poczucie bezpieczeństwa i pewności siebie, bo to sprawia, że my wiemy, jacy my jesteśmy, co nam robi dobrze, na czym my się, na czym my się znamy. Taką formą wstydu też jest nieśmiałość i ta nieśmiałość nie jest niczym złym, bo ta nieśmiałość tak naprawdę chroni nas przed nadmiernym pokazywaniem siebie innym osobom, innym obcym osobom, bo on pilnuje, żebyśmy nie pokazali swoich słabych stron, żebyśmy tak bardzo się nie, nie objawiali, czyli jakby trzymamy swoją granicę. To jest trochę tak, że ja do swojego domu wpuszczam te osoby, którym po prostu ufam, którym wiem, że, że wiem, że z ich strony nie spotka mnie nic złego. Także w tym zakresie, jeśli odczuwacie wstyd w, w relacji z nowymi osobami, no to się nie dziwcie, to jest absolutnie naturalna reakcja, wszystko jest okej. Masz prawo wtedy czuć zawstydzenie. Pilnuj tylko, żeby ci ten wstyd nie zblokował w ogóle nawiązywania relacji, bo, bo wtedy będziesz czuł się osamotniony. Inną funkcją bardzo ciekawą też e, wstydu To jest taka funkcja twórczości, ciekawości. W momencie, kiedy palniemy jakąś głupotę, <laughs> albo się zorientujemy, że czegoś nie wiemy, też odczuwamy wstyd. Jest nam po prostu głupio. No i ten wstyd jest po to, żeby po prostu rozbudzić naszą ciekawość, żeby się uświadomić sobie, kurde, to nie wszystko jednak wiem, to może jednak poszperam, jeszcze poczytam, czegoś się na ten temat dowiem. E, czyli popycha nas, tak? E, popycha nas im do, do rozwoju i do zdobywania, do zdobywania wiedzy. Także słuchajcie, wstyd jest boski, bo on po prostu mówi nam, nie musisz być taka idealna. Jesteś fajna, taka jaka jesteś. To są twoje ograniczenia, to są twoje plusy, to są twoje minusy. Po prostu to jesteś cała ty. Cudna. Cudna ty. I tym optymistycznym e, głosem chciałabym zakończyć dzisiejsze opowiadanie o wstydzie. Jak Wam się podobało, to proszę wciśnijcie kciuka w górę. Jeżeli chcielibyście więcej, to subskrybujcie i bardzo proszę o komentarze. Jestem strasznie ciekawa, czy Wam się tego dobrze słucha, czy powinnam skrócić, czy powinnam może mówić coś więcej. Do wstydu pewnie jeszcze wrócę, bo wstyd to jest strasznie mi bliskie uczucie. Ja sama byłam wstydziochem przez bardzo długi, długi czas. Zaraziłam tym wstydem swoje dzieci. Nie, więc chętnie nagram jeszcze jeden film, w którym opowiem, co my robimy w ogóle, jak się wstydzimy, czego, co nam może być pomocne. No może trochę więcej opowiem o toksycznym wstydzie. Natomiast na dzisiaj już kończę. No i czekam na Wasze komentarze. Cześć, pa pa.